Obchody Dnia Patrona Powiatu Brzozowskiego błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki zatoczyły w roku 2024 historyczne koło. Jednym z trzech laureatów tytułu Zasłużony dla Powiatu Brzozowskiego bowiem, przyznawanego corocznie na uroczystości związanej z upamiętnieniem i uczczeniem błogosławionego księdza Jerzego, został Zygmunt Błaż, starosta brzozowski w latach 2002-2018, główny inicjator ustanowienia błogosławionego księdza Jerzego patronem powiatu, a także wyróżnienia najbardziej zaangażowanych osób i instytucji w upowszechnianie, utrwalanie, przekazywanie młodym pokoleniom lokalnej tradycji w formie dokumentacyjnej czy artystycznej oraz wspierających bliźniego w potrzebie, działających dla społecznego dobra właśnie tytułem Zasłużony dla powiatu brzozowskiego. Panie starosto, po drugiej stronie sceny się dzisiaj pan znalazł. Przez wiele lat pan wręczał nagrody i honorował. Dzisiaj pan został nagrodzony. Większe emocje towarzyszyły wcześniej, jak pan wręczał te nagrody, czy dzisiaj, kiedy pan otrzymał?
Ja myślę, że dzisiaj, bo to jest takie, wie pan, po 6 latach ktoś sobie przypomniał, że tutaj gdzieś byłem. I to takie fajne wyróżnienie, z czego się bardzo cieszę.
Odkrywanie lokalnych akcentów wpływających na historię powszechną ogólnopolską poprzez wydawanie wartościowych pozycji książkowych, między innymi traktujących o udziale mieszkańców powiatu brzozowskiego w I wojnie światowej czy wojnie polsko-bolszewickiej, ponadto przywrócenie pamięci o zamordowanych naszych krajanach w Katyniu, budowa pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego w miejscu, z którego brzozowianie wyruszali na fronty I wojny światowej, to między innymi pasje byłego starosty Zygmunta Błaża, przekuwane następnie w cenne przedsięwzięcia na trwałe wpisujące się w wydarzenia niezwykle ważne dla mieszkańców powiatu brzozowskiego.
Kiedyś Józef Piłsudski powiedział, Że ci, którzy pamiętają o przeszłości, mają prawo godnie żyć w teraźniejszości, mają prawo do przyszłości. Ja chciałem mieć prawo do przyszłości i w związku z tym takie zainteresowania, bo tak samo dęby katyńskie, bo 42 osoby zostało uhonorowane tym dębem, do tego kawałek głazu i tabliczka komu poświęcony. I to jest, wie pan, to pokolenie naszych dziadków, pradziadków to było najbardziej tragiczne pokolenie. Urodzeni w niewoli, wolność ojczyźnie wywalczyli, w 20 roku obronili, a później w 40 zostali rozwaleni strzałem w tył głowy w Katyniu. Nie wszyscy oczywiście, ale część z nich. Więc to mówię, że najtragiczniejsze pokolenie i warto o nich pamiętać i ich wspominać. Zresztą tam za pomnikiem jest w łuszce armatniej te 2384 nazwiska. Stąd i myślę, że jak ktoś zainteresowany, to dobrze jest mieć w swojej świadomości, że mój, nie wiem, pradziadek czy dziadek przyczynił się do wywalczenia niepodległości Polski.
No, pan nie tylko takie inicjatywy historyczne podejmował względem młodzieży, ale również wprowadził pan stypendia dla uczniów wyróżniających się w nauce i w zachowaniu. No to tutaj dał pan przykład, że pracowitym warto być od najmłodszych lat, bo to zostanie nagrodzone. No to jest takie też edukacyjne, ale takie perspektywiczne bardzo działanie.
Tak, ale to też pewnego rodzaju doping, bo w zasadzie jak przychodzi ze świadectwem ze szkoły podstawowej bodajże 4,75, to już ma prawo do tego stypendium, a później musi działać dobrze, żeby go utrzymać, nie? Czyli musi o tą średnią dbać.
Gdy na zarządzie powiatu jeden z radnych, a dokładnie pan Grzegorz Florek, zaproponował właśnie kandydaturę pana Zygmunta, to aż powiem tak szczerze, ciarki przeszły po plecach. No jest to osoba nietuzinkowa, osoba bardzo zaangażowana w nasze życie tutaj powiatu brzozowskiego. Teraz już nie jest radnym, nie kandydował, ale służy pomocą, służy doradą. No i trzeba nawet i po zachowaniu pracowników, po tej jego pozycji, którą sobie wypracował przez lata, to jest niezmiernie ciężko coś takiego zrobić, bo trzeba być i szefem, dobrym ojcem, a czasami trzeba też i skarcić, a on jednak to wszystko umiał, a inicjatywy, których był autorem i pomysłodawcą, do dzisiaj są kontynuowane i są naprawdę bardzo ważne dla powiatu brzozowskiego, bo nawet opublikowanie czy uhonorowanie tych wszystkich żołnierzy, Odnalezienie tych, którzy walczyli w czasie I wojny światowej, Piłsudczyków. Przecież o nich nikt nie pamiętał już, nie wiadomo gdzie zostali pochowani. To dzięki inicjatywie pana Zygmunta Błaża powstała ta komisja, powstała ta grupa osób, które przebadała naprawdę duży zakres materiałów historycznych i udało się odnaleźć ponad 2500 żołnierzy, którzy walczyli o niepodległą Polskę. A to Zygmuntowi zawsze przyświecało. Bóg, honor, ojczyzna i tymi cechami zawsze się kierował i kieruje. Chwała, że uhonorowaliśmy go zasłużonym dla powiatu brzozowskiego.
Zygmuntowi Błażowi bliskie były również działania prozdrowotne. Należał do fundatorów Fundacji Promocji Zdrowia imienia doktora Stanisława Langa na rzecz Szpitala Specjalistycznego Podkarpackiego Ośrodka Onkologicznego w Brzozowie, przez lata pełniąc funkcję przewodniczącego Rady Fundacji. Inicjował również akcję krwiodawstwa w powiecie brzozowskim. Aktywnością na rzecz szpitala w Brzozowie wykazywał się też drugi z wyróżnionych tytułem zasłużony dla powiatu brzozowskiego za 2024 rok Piotr Majkut, prezes zarządu Przedsiębiorstwa Produkcji Materiałów Drogowych w Rzeszowie. Ta działalność filantropijna, ona rozpoczęła się u pana poprzez jakieś wydarzenie, czy to stopniowo pan dochodził do takich wniosków, że no, trzeba się dzielić zyskami, finansami?
Znaczy nie, ta inicjatywa w zasadzie odkąd przyjąłem to stanowisko prezesa zarządu, ona zawsze przyświecała mnie jako osobie, która prowadzi firmę, a jednocześnie widzi, że ta firma funkcjonuje w obszarze społecznym. Nie jesteśmy sami dla siebie, jesteśmy przede wszystkim dla społeczeństwa lokalnego. Dlatego zawsze był temat, w jakiej formule możemy wspierać to społeczeństwo lokalne. Nie mówię tu o finansowym, ale generalnie o wsparciu przez sam fakt istnienia w tym obszarze samorządowym. Dlatego kwestia była, jaka to formuła będzie. Czy to będzie jakieś tam wsparcie sportu, czy to wsparcie jakichś inicjatyw chwilowych, czy współpraca na dłuższy okres czasu. Dlatego u nas ten rodzaj współpracy z samorządowymi władzami jest szeroki. Nie można zdefiniować go jednym słowem.
No właśnie, bo to jest i sport, i kultura, i zdrowie. No więc to taki rzeczywiście szeroki wachlarz. W jaki sposób, w jakich okolicznościach trafił pan tutaj do brzozowskiego szpitala, bo wspierał go pan? W jakich okolicznościach trafił pan do powiatu brzozowskiego?
Jeżeli chodzi o szpital, to wsparcie było chyba w tym najgorszym momencie dla nas wszystkich, czyli okres pandemii, kiedy szpital borykał się z różnymi problemami. Postanowiliśmy pomóc szpitalowi w zakresie środków ochrony, higieny, ale też finansowaliśmy wyposażenie oddziału w łóżka szpitalne.
Tych inicjatyw jeszcze są inne, bo jest temat rozbudowy szpitala, w którym też w jakimś tam obszarze funkcjonujemy. Te rozmowy trwają, no to nie jest jeszcze w trakcie realizacji, ale to jest przed nami.
Jest szereg firm, instytucji, które nam pomagają, a pomagać nie muszą. Robią to z własnej nieprzymuszonej woli, widząc w tym wszystkim jakiś cel i chęć pomocy temu, co jest dobre i temu, co tutaj tworzymy. Bo przecież takich szpitali jak nasz jest wiele w województwie podkarpackim czy w Polsce, a firma PBI tutaj z nominowanym panem Piotrem, nominowanym, zasłużonym dla powiatu panem Piotrem Majkutem wspiera nas i wspiera przez to też i tą całą naszą otaczającą infrastrukturę, a przez to tym wielu setkom osób, czy nawet tysiącom osób, które do nas przyjeżdżają, u nas się leczą nie z własnej woli, tylko z faktu, że tak się coś wydarzyło złego z ich zdrowiem, mogą normalnie zaparkować, a z tym wiemy, że w Brzozowie jest bardzo ciężko. Tworzymy nowe miejsca parkingowe. Chcemy, aby ci ludzie, którzy przyjeżdżają, jak powiedziałem, z całego Podkarpacia, nawet z całej Polski, kojarzyli Brzozów dobrze, choć sama wizyta w szpitalu to już kojarzy się troszeczkę inaczej, ale musimy wszystko zrobić, aby im pewną egzystencję, pewien standard poprawiać. No i to dzięki tym firmom zaprzyjaźnionym, które właśnie robią takie rzeczy, a nie muszą, tak jak powiedziałem. To jest wielki dla nas też honor gościć tych ludzi i ich uhonorować, bo przecież o to chodzi, żeby te osoby, które są zasłużone, były wyeksponowane i powiedzieć, że można, a my ze swojej strony też im w ten sposób dziękujemy za to, co dla nas robią.
No i tutaj też parafie i kluby sportowe też wchodzą w grę na terenie powiatu brzozowskiego.
No tak, jeżeli chodzi o parafie, to jest dość szeroki portfolio, bo to jest od parafii, które są w trakcie renowacji, odbudowy czy poprawy infrastruktury, poprzez parafie, które funkcjonują normalnie, ale mają inicjatywy na podstawie jakichś pomników, obelisk, czy wręcz poprawy warunków wokół szpitala, żeby mogli wierni korzystać z tych szpitali. Ale mamy też inicjatywy dotyczące sytuacji powodziowych. Była akcja taka powodziowa, też wspieraliśmy społeczeństwa lokalne w zakresie odbudowy dróg.
Z rzeźbiarstwem ludowym o tematyce sakralnej kojarzony jest trzeci z laureatów tytułu Zasłużony dla powiatu brzozowskiego Henryk Cipora. Artysta z Krzywego w gminie Dydnia jest wykonawcą pięknych krucyfiksów w kościołach w Chałupkach Dębniańskich, Chyżnem Mchawie Przysietnicy, Wesołej Ujazdach, Straszydlu oraz w Brzozowie i Domaradzu, a także autorem cykli płaskorzeźb pasyjnych znajdujących się w wielu kościołach Podkarpacia. Jego dziełem są także figury, lichtarze, ramy ze złoceniami w świątyniach Brzozowa, Przemyśla, Jabłonki Krzywego, Przysietnicy, Dydni, Witryłowa i Wydrnej. Pan Henryk Cipora również maluje, a jedna z jego prac przedstawiająca zabytkową drewnianą cerkiew w Uluczu delegacja gminy Dydnia wręczyła 21 sierpnia 1999 roku papieżowi Janowi Pawłowi II. Wśród nominowanych do tytułu Zasłużony dla Powiatu Brzozowskiego znaleźli się Alicja Tomoń za przede wszystkim działalność na rzecz osób niepełnosprawnych, starszych i wykluczonych oraz Stowarzyszenie Historyczno-Krajoznawcze Ziemi Brzozowskiej za m.in. publikacje z zakresu historii lokalnej, a także organizację rajdów turystycznych, ornitologicznych i ekologicznych. Panie wójcie, tego typu przedsięwzięcia, nagradzanie aktywnych ludzi w społeczeństwie lokalnym powoduje, że właśnie tych ludzi jest coraz więcej, oni chętniej pokazują się, chętniej podejmują jakieś inicjatywy społeczne, wiedząc, że ktoś patrzy na nich i kiedyś ich może doceni.
Tak, to dzisiejsze wydarzenie pokazało bardzo dobitnie i było zaprzeczeniem tych słów, że nie ma autorytetów. Mamy i to wspaniałe w swoim lokalnym środowisku i jak najbardziej można z nich czerpać. Jest to przykład dla młodszych pokoleń, że trzeba, że warto udzielać się społecznie, są tego efekty i później taki dzień jak dzisiaj, kiedy otrzymuje się nagrodę zasłużoną.
No właśnie, pan jako samorządowiec na co dzień często współpracuje ze społecznikami. Oni w dużym stopniu wspierają też działania gminy.
Tak, tych ludzi nie brakuje wbrew pozorom. Wiadomo, że nie są to może jakieś tłumy, ale takie jednostki, które zawsze są chętne do współpracy. Kilka lat temu, bodajże 2 lata chyba, mieliśmy też laureata z naszej gminy, pan Zdzisław Socha, osoba no, nieprzeciętna, która nikomu nie odmawia, zawsze przychodzi z pomocą zarówno dla organizacji, jak i dla osób prywatnych. Zresztą dzisiaj ten dzień był jakby powtórką tego.
Podczas nadania tytułów Zasłużony dla Powiatu Brzozowskiego wyróżniono również dyrektorów i nauczycieli z okazji Dnia Edukacji Narodowej, a pracujących w brzozowskich szkołach średnich, pierwszym liceum ogólnokształcącym, Zespole Szkół Budowlanych i Zespole Szkół Ekonomicznych oraz Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego i Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Wydarzenie uświetnił występ Młodzieżowego Zespołu Pieśni i Tańca Kalina z Niebocka oraz grupy młodych artystów pod kierunkiem Jadwigi Rajtar-Żaczek.
Tradycyjnie już całość uroczystych obchodów Dnia Patrona Powiatu Brzozowskiego Błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, zorganizowanych 18 października bieżącego roku przez Starostwo Powiatowe w Brzozowie, zainaugurowała msza święta w Brzozowskiej Bazylice Mniejszej, w której wzięli udział samorządowcy i pracownicy Starostwa Powiatowego w Brzozowie, zaś oprawę muzyczną zapewnił chór z pierwszego liceum ogólnokształcącego. W tym roku przypada 40. rocznica tragicznej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, patrona powiatu brzozowskiego, zamordowanego przez Służbę Bezpieczeństwa 19 października 1984 roku. O posłudze błogosławionego księdza Jerzego, jego postawach życiowych mówiono obszernie podczas homilii.
Całe jego późniejsze kapłańskie życie stało się polem dramatycznej walki o podstawowe wartości w życiu człowieka i społeczeństwa. Czynił to szczególnie włączając się w duszpasterstwo świata pracy podczas strajków i stanu wojennego. Na comiesięcznych mszach świętych za ojczyznę mówił o różnych bolesnych problemach deptania przez rządzących elementarnych praw ludzkich, godności człowieka, łamania sumienia, przymusowej ateizacji i programowej deprawacji, jakiej poddawane było społeczeństwo przez ówczesny system polityczny. Jako jeden z pierwszych zorganizował w Warszawie punkt wymiany informacji o internowanych, chodził na rozprawy sądowe hutników. Jego mieszkanie zamieniło się w skład pomocy charytatywnej, a drzwi zawsze były otwarte dla potrzebujących. Był bardzo blisko ludzi, niosąc ich ciężary i dramaty. Przypominał, że wszelkie kryzysy biorą się z braku prawdy.
A żeby żyć w prawdzie, trzeba pokonywać lęk. Stawał w obronie pokrzywdzonych na Żoliborz, gdzie pracował, przybywały dziesiątki tysięcy wiernych z całej Polski. Uczestnicy mszy świętych za ojczyznę wracali do domów wolni od lęku i nienawiści, z poczuciem godności i nadziei.
Mamy wzorce, z których należy czerpać jak najwięcej, korzystać i zło dobrem zwyciężać.
Po zakończeniu nabożeństwa uczestnicy przeszli pod obelisk błogosławionego księdza Jerzego, gdzie złożono kwiaty oraz zapalono znicze.